Donatas, jutro długa podróż, 200 km, Działoszyn. Byłeś kiedyś?
Nie, jeszcze nie byłem tam. To będzie, jak to powiedzieć, będzie okazja odwiedzić Działoszyn, tak?
Ale zwiedzasz trochę Polskę? Miałeś już okazję być w Krakowie, w Gdańsku?
Tak, już odwiedziłem parę miast, większych miast ogólnie w Polsce, ale mówię, będzie teraz okazja zobaczyć Działoszyn, tak?
A jak cię zapytam jeszcze, jakie miasto najbardziej ci się w Polsce podoba?
Wrocław. Wrocław najbardziej mi się podobało.
Ze względu na Odrę?
Ze względu ogólnie rynek najbardziej, można powiedzieć, podobał się.
Rozumiem, że ten klimat ci odpowiada.
Tak. Właśnie całe miasto ogólnie podobało się. Ile odwiedziłem parę razy, tam już byłem i najbardziej tak chce mi się wrócić tam, tak?
Warta, zespół, z którym wygraliście 5-0 jesienią. Czy to oznacza, że jest możliwa powtórka?
Wszystko jest możliwe, oczywiście. Interesuje nas tylko wygrana, ale zobaczymy. Wiemy, że tam trudno boisko, trudny teren. Każdy przeciwnik teraz, kto będzie grał przeciwko nam, po prostu będą walczyć, tak?
A jesteście pod wrażeniem tego wyniku Ursusa, który pokonał u siebie Wartę 6-1?
No oczywiście Warta prowadziła 1-0, tak? To jak tam wszystko potoczyło się, to nie wiadomo, tak? Zobaczymy, mówię. Nie interesuje inne zespoły, patrzymy na siebie.
W tym meczu będzie formacja defensywna będzie miała troszkę mniej pracy?
No nie wiem, zobaczymy, mówię. Nie chcę o tym opowiadać, bo nie wiadomo nic.
To zapytam cię jeszcze o nastrój. Jak się czujesz, samopoczucie, zmęczony, czy już tak pełen napięcia, czy przygotowany do walki?
Tak, jestem przygotowany na 100%, nie czuję się zmęczony i czekam jutrzejszego dnia.
Dziękuję.